Witaj, drogi bracie i droga siostro w Chrystusie. Dziś chciałbym porozmawiać z tobą o czymś bardzo wyjątkowym. Jak otworzyć swoje serce na pokój, który pochodzi od Boga. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak bardzo potrzebujemy tego pokoju w naszym życiu? W dzisiejszym świecie pełnym zgiełku i wyzwań odnalezienie prawdziwej ciszy i spokoju wydaje się niemal niemożliwe. Ale nie martw się, bo razem odkryjemy, jak możemy osiągnąć ten wspaniały pokój, który tylko Bóg może nam dać. Często spędzamy nasze dni biegając z miejsca na miejsce, martwiąc się o tysiące spraw jednocześnie. Praca, rodzina, zobowiązania. Lista wydaje się nie mieć końca, prawda? A w tym całym pośpiechu zapominamy o najważniejszym – trosce o naszą duszę. To tak, jakbyśmy ciągle byli w pośpiechu, ale nie wiedzieli dokładnie, dokąd zmierzamy. Czy kiedykolwiek czułeś się w ten sposób? Wiem, że tak, bo wszyscy czasem to przeżywamy. Ale dzisiaj, drogi bracie, droga siostro, chcę cię zaprosić do zatrzymania się. Tak, zatrzymaj się na chwilę w tym całym zgiełku. Weź głęboki oddech i wyobraź sobie przez chwilę, a co jeśli moglibyśmy znaleźć pokój tak głęboki, że nic na tym świecie nie mogłoby go zakłócić? Pokój, który sprawiałby, że uśmiechamy się nawet w najtrudniejszych chwilach? Właśnie o tym będziemy rozmawiać. A na końcu tego filmu zrobimy razem specjalną modlitwę, aby otworzyć nasze serca na ten boski pokój. Więc zostań ze mną do końca, dobrze? Obiecuję, że warto będzie. Rozpocznijmy naszą podróż, przypominając sobie słowa Jezusa z Ewangelii Jana 14:27. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie jak świat daje, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Czy widzisz, jakie to piękne? Jezus nie mówi o jakimkolwiek pokoju, ale o swoim pokoju. O pokoju, którego świat nie może dać, bo pochodzi bezpośrednio od Boga. To potężna obietnica, prawda? Ale możesz się zastanawiać, jak mogę otrzymać ten pokój? Jak mogę otworzyć swoje serce na coś tak wyjątkowego? Pierwszą rzeczą, którą musimy zrozumieć, jest to, że pokój Boży nie oznacza jedynie braku problemów. Nie, drogi bracie, to znacznie więcej. To pewność, że nawet w środku życiowych burz mamy bezpieczny port. To świadomość, że nie jesteśmy sami, że Bóg jest z nami w każdej chwili, w każdym oddechu. Pomyśl przez chwilę, ile razy czułeś się przytłoczony, jakby cały świat spoczywał na twoich barkach. Może teraz przeżywasz trudny moment. Wiedz, że Bóg widzi twoją walkę, zna twoje serce i chce dać ci swój pokój. Czeka, aż otworzysz przed Nim drzwi swojego serca. Jak mówi Apokalipsa 3:20. Oto stoję u drzwi i kołaczę.
Jeśli ktoś usłyszy mój głos i otworzy drzwi, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Otworzenie serca na pokój Boży jest jak otwarcie okien w domu, który był zamknięty przez długi czas. Na początku może to wydawać się przerażające. W końcu przyzwyczailiśmy się do naszych zmartwień, naszych lęków. Stały się one niemalże stałymi towarzyszami. Ale kiedy wpuszczamy światło Boże, kiedy pozwalamy, by Jego pokój wypełnił nasze wnętrze, dzieje się coś cudownego. To tak, jakbyśmy po raz pierwszy mogli głęboko oddychać. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś takiego pokoju? Tego uczucia, że bez względu na to, co się stanie, wszystko będzie dobrze, bo Bóg jest w kontroli? Jeśli tak, wiesz, o czym mówię. Jeśli nie, chcę ci powiedzieć, ten pokój jest dostępny także dla ciebie. Teraz, w tej chwili. Bóg nie czyni różnic. Jego pokój jest dla wszystkich Jego dzieci, w tym także dla ciebie. Ale jak możemy pielęgnować ten pokój w naszym codziennym życiu? Jak możemy utrzymać nasze serca otwarte, by przyjąć ten cenny dar od Boga? Jednym z najpotężniejszych sposobów jest modlitwa. Modlitwa to nie tylko rozmowa z Bogiem, ale również słuchanie tego, co On ma nam do powiedzenia. To w tej intymnej rozmowie odnajdujemy prawdziwy pokój. Jak mówi list do Filipian 4, 6, 7. Nie troszczcie się o nic, lecz we wszystkim w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem powierzajcie prośby wasze Bogu. A pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł serc waszych i myśli waszych w Chrystusie Jezusie. Zobacz, drogi bracie, droga siostro, pokój Boży nie jest czymś, co możemy zdobyć własnym wysiłkiem. Nie jest to coś, co możemy kupić lub na co zasługujemy. To dar, łaska, którą Bóg wylewa na nas, kiedy otwieramy przed Nim nasze serca. A wiesz, co jest najbardziej niesamowite? Ten pokój nie zależy od okoliczności. Możesz przechodzić przez najciemniejszą dolinę swojego życia i mimo to doświadczyć pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Pamiętam pewną historię, którą kiedyś usłyszałem o konkursie malarskim. Tematem był pokój. Wielu artystów przedstawiło piękne, spokojne krajobrazy, spokojne jezioro, cichy zachód słońca, majestatyczne góry. Ale wiesz, która malowidło wygrało? To była scena gwałtownej burzy, z piorunami przecinającymi niebo i wściekłymi falami uderzającymi o skały. Ale w małym zakątku obrazu, chroniony przez skalną występ, był małe gniazdo, gdzie spokojnie spoczywała matka ptak z młodymi. To jest właśnie prawdziwy pokój Boży. Nie brak burz, ale zdolność do znalezienia spokoju w ich środku. Czy nie tak właśnie działa Bóg w naszym życiu? Nie obiecuje nam życia bez problemów, bez wyzwań, ale obiecuje swoją stałą obecność, swoją bezwarunkową miłość i swój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Jak mówi Psalm 46, 2-4.
Bóg jest naszym schronieniem i siłą, zawsze obecną pomocą w utrapieniach. Dlatego nie będziemy się lękać, choćby ziemia się poruszyła i góry zapadły się w morze, choćby szumiały i burzyły się jego wody, a góry drżały z powodu jego naporu. Ale może myślisz, to brzmi zbyt dobrze, aby było prawdziwe. Jak mogę być pewien, że ten pokój jest dla mnie? Drogi bracie, droga siostro, pozwól, że ci coś powiem. Bóg nie czyni różnic. Jego pokój, Jego miłość, Jego łaska są dla wszystkich. Nie ma znaczenia, co zrobiłeś w przeszłości. Nie ma znaczenia, gdzie jesteś teraz. Bóg cię kocha i chce dać ci swój pokój. Jak mówi list do Rzymian 5:1. Usprawiedliwieni więc z wiarą mamy pokój z Bogiem przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Otworzenie serca na pokój Boga to proces, nie dzieje się z dnia na dzień. To jak uprawa ogrodu. Na początku może się wydawać, że nic się nie dzieje. Sadzisz nasiona, podlewasz, dbasz, ale nie widzisz natychmiastowych rezultatów. Ale jeśli będziesz kontynuować, jeśli będziesz wytrwały, pewnego dnia spojrzysz i zobaczysz, że kwiaty zaczęły kiełkować. Pokój Boga jest taki właśnie. Im bardziej zbliżasz się do Niego, im bardziej Mu ufasz, tym bardziej ten pokój rośnie w twoim sercu. A wiesz, co jest najbardziej niesamowite? Ten pokój nie jest tylko do przechowywania dla siebie. Kiedy doświadczasz prawdziwego pokoju Boga, On przelatuje przez ciebie. Stajesz się instrumentem pokoju w świecie wokół siebie. Pamiętasz słowa Jezusa z Ewangelii Mateusza 5:9? Błogosławieni pokój czyniący, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Kiedy otwieramy nasze serca na pokój Boga, stajemy się kanałami tego pokoju dla innych. Wyobraź sobie na chwilę, jak wyglądałby świat, gdyby każdy z nas żył w tym pokoju. Gdyby zamiast reagować z gniewem, strachem, niepokojem, mogliśmy odpowiadać z spokojem, który pochodzi od Boga. Czy to nie byłoby wspaniałe? Właśnie do tego Bóg nas powołuje. Chce, abyśmy byli światłem w świecie ciemności, abyśmy byli nosicielami Jego pokoju w świecie tak bardzo go potrzebującym. Ale jak możemy to zrobić w praktyce? Jak możemy otworzyć nasze serca na ten pokój każdego dnia? Jednym z najpotężniejszych sposobów jest poprzez Słowo Boże. Biblia jest jak podręcznik do naszego życia duchowego. Znajdujemy w niej pocieszenie, przewodnictwo i tak, pokój. Jak mówi Psalm 119, 165, wielki pokój mają, którzy kochają Twe prawa i nic nie powstrzyma ich przed ich zboczeniem. Poświęć codziennie czas na czytanie Słowa Bożego. Nawet jeśli to tylko kilka wersetów. Medytuj nad nimi. Pozwól, aby przeniknęły do Twojego serca. Zauważysz, że stopniowo zmienia się Twoja perspektywa. Zmartwienia, które wcześniej wydawały się ogromne, zaczynają maleć w świetle prawdy Bożej.
To tak, jakbyś założył nową parę okularów, widząc świat przez soczewki miłości i pokoju Boga. Inną potężną praktyką jest wdzięczność. Wiesz, kiedy zaczynamy dziękować, nawet za małe rzeczy, nasze serce otwiera się w wyjątkowy sposób. Trudno jest być niespokojnym czy przestraszonym, kiedy koncentrujemy się na wszystkim, co Bóg już dla nas zrobił. Jak mówi pierwszy list do Tesaloniczan 5, 16, 18. Zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie, we wszystkim dziękujcie, albowiem to jest wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. Spróbuj tego. Przed snem pomyśl o trzech rzeczach, za które jesteś wdzięczny. Mogą to być proste rzeczy. Powietrze, którym oddychasz, jedzenie na twoim stole, uśmiech bliskiej osoby. Rób to codziennie i obserwuj, jak zmienia się twoja perspektywa. Wdzięczność otwiera drzwi naszego serca na pokój Boga. Nie możemy zapomnieć o znaczeniu wspólnoty. Bóg nie stworzył nas po to, abyśmy żyli w izolacji. Umieścił nas w wspólnocie, w Kościele, abyśmy mogli wspierać się nawzajem. Jak mówi list do Hebrajczyków 10, 24, 25. Myślmy o sobie nawzajem, abyśmy się pobudzali do miłości i dobrych uczynków, nie opuszczając wspólnych zebrań, jak to jest w zwyczaju niektórych, ale zachęcając się wzajemnie, a to tym bardziej, im bardziej widzicie, że dzień się zbliża. Kiedy spotykamy się z innymi braćmi i siostrami w Chrystusie, dzielimy się naszymi radościami i smutkami. Modlimy się za siebie nawzajem. Wzajemnie się wspieramy. To w tej wspólnocie często doświadczamy pokoju Boga w namacalny sposób. Nie izoluj się. Szukaj towarzystwa innych wierzących. Aktywnie uczestnicz w życiu swojej wspólnoty kościelnej. Zauważysz, że twoja wiara się wzmacnia, a pokój Boga staje się bardziej obecny w twoim życiu. Teraz, mój przyjacielu, moja przyjaciółko, chcę cię serdecznie zaprosić. W ciągu najbliższych minut zrobimy razem modlitwę. Modlitwę, aby otworzyć nasze serca na pokój Boga. Nieważne, gdzie jesteś, co robisz. Jeśli możesz, zatrzymaj się na chwilę. Zamknij oczy. Weź głęboki oddech. Ustaw się w obecności Boga i poproś, aby Jego pokój napełnił twoje wnętrze. Ale zanim zrobimy tę modlitwę, chcę ci przypomnieć coś ważnego. Pokój Boga nie jest czymś, co zdobywamy raz na zawsze. To coś, czego musimy szukać codziennie. Jak mówi list do Kolosan 3:15. Niech pokój Chrystusowy, do którego zostaliście wezwani jako jedno ciało, będzie sędzią w waszych sercach. Bądźcie także wdzięczni. Pozwolenie, aby pokój Chrystusa był sędzią w naszym sercu, to decyzja, którą musimy podejmować każdego dnia, w każdej sytuacji. A wiesz, co jest niesamowite? Im bardziej to praktykujemy, tym bardziej staje się to naturalne. To jak nauka jazdy na rowerze. Na początku wydaje się trudne, prawie niemożliwe, ale z praktyką staje się coś naturalnego, prawie automatycznego. Tak jest z pokojem Boga. Im bardziej go szukamy, Im bardziej otwieramy nasze serca na Niego, tym bardziej staje się On częścią tego, kim jesteśmy. Przypominam sobie historię, którą kiedyś usłyszałem o mniczce żyjącym w klasztorze na szczycie góry. Pewnego dnia przybył gość, zadyszany po długiej wędrówce. Spojrzał na mnicha i zapytał: jak ty możesz tu żyć, tak daleko od wszystkiego i wszystkich? Czy nie czujesz się samotny? Czy nie boisz się? Mnich uśmiechnął się i odpowiedział: mój synu, nigdy nie jestem sam, bo Bóg jest zawsze ze mną. A jeśli chodzi o strach, im bliżej jestem Boga, tym dalej jest On ode mnie. Ta historia głęboko mnie poruszyła, ponieważ doskonale ilustruje, co oznacza żyć w pokoju Boga. To nie kwestia zewnętrznych okoliczności, ale głębokiego połączenia z Stwórcą. To zrozumienie w głębi naszego istnienia, że jesteśmy bezwarunkowo kochani przez Boga i że On ma kontrolę nad wszystkim. Ale może myślisz, to łatwo powiedzieć, ale moje życie jest teraz w chaosie. Jak mogę znaleźć pokój w środku takiego zamętu? Mój drogi bracie, moja droga siostro, rozumiem twoje wątpliwości. Życie nie zawsze jest łatwe. Są chwile, kiedy wydaje się, że okoliczności nas przytłaczają. Ale właśnie w takich momentach najbardziej potrzebujemy trzymać się obietnicy Bożego pokoju. Pamiętaj o słowach Jezusa z Ewangelii Jana 16:33. To wam powiedziałem, abyście we mnie pokój mieli. Na świecie doznacie ucisku, ale miejcie odwagę. Ja zwyciężyłem świat. Widzisz, Jezus nie obiecuje nam życia bez trudności. On uznaje, że na świecie będą problemy, ale oferuje nam coś znacznie potężniejszego. Swój pokój, swoje zwycięstwo nad światem. Otworzenie serca na Boży pokój nie oznacza zaprzeczania rzeczywistości naszych problemów. Nie oznacza udawania, że wszystko jest dobrze, kiedy tak nie jest. Oznacza to zaufanie, że niezależnie od tego, co się dzieje, Bóg jest z nami. Oznacza znalezienie siły i spokoju w Jego obecności, nawet w burzach życia. Pomyśl o Piotrze, kiedy Jezus wezwał go, by chodził po wodzie. Dopóki Piotr skupiał wzrok na Jezusie, potrafił dokonać niemożliwego – chodzić po morzu. Ale kiedy odwrócił wzrok i zaczął skupiać się na falach wokół siebie, zaczął tonąć. Tak samo jest z nami. Kiedy skupiamy się na Bogu, na Jego dobroci, na Jego miłości, możemy doświadczyć pokoju nawet w najbardziej niespodziewanych sytuacjach. Ale kiedy pozwalamy, by okoliczności nas zdominowały, tracimy ten pokój. Ale co jeśli się mylimy? Co jeśli, jak Piotr, odwrócimy wzrok i zaczniemy tonąć? Mój przyjacielu, moja przyjaciółko, dobra wiadomość jest taka, że Boży pokój jest zawsze dla nas dostępny. Niezależnie od tego, ile razy upadniemy, Bóg jest zawsze gotowy, aby wyciągnąć do nas swoją rękę i nas uratować. Jak mówi Lamentacje 3, 22, 23. Łaska Pana jest przyczyną tego, że nie zginiemy, bo Jego miłosierdzie nie ma końca. Odnawia się co rano.
Wielka jest Twoja wierność. Każdy dzień jest nową szansą na otwarcie naszego serca na Boży pokój. Każdego poranka mamy nowy początek, szansę doświadczenia Jego łaski w świeży sposób. Nie potępiaj się za błędy z przeszłości. Nie martw się nadmiernie o przyszłość. Skoncentruj się na dzisiejszym dniu, na teraz. To w teraźniejszości możemy w pełni doświadczyć Bożego pokoju. Wiesz, często zdarza się, że myślimy, kiedy zdobędę tę pracę, będę miał spokój. Albo kiedy moje dzieci dorosną, będę mógł się zrelaksować. Albo jeszcze, kiedy przejdę na emeryturę, wreszcie zaznam spokoju. Ale prawda jest taka, że Boży pokój nie zależy od zewnętrznych okoliczności. On jest dostępny dla nas tu i teraz, dokładnie tam, gdzie jesteśmy. Jak mówi Psalm 23, 2, 3, pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć. Odnawia moją duszę. Zauważ, że psalmista nie mówi, że Bóg doprowadzi go do zielonych pastwisk w przyszłości. On mówi, że Bóg pozwala mu odpocząć teraz, w teraźniejszości. Boży pokój nie jest odległą obietnicą, to rzeczywistość, którą możemy doświadczać w każdej chwili. Ale jak możemy pielęgnować tę świadomość Bożej obecności w naszym codziennym życiu? Potężną praktyką jest to, co niektórzy nazywają przerwami dla Boga. W ciągu dnia rób małe przerwy. Mogą to być tylko kilka sekund. Weź głęboki oddech i przypomnij sobie o Bożej obecności. Podziękuj za coś. Złóż krótką modlitwę. Te małe przerwy mogą zrobić wielką różnicę w tym, jak doświadczamy Bożego pokoju w ciągu dnia. Inną praktyką, która może pomóc nam otworzyć nasze serce na Boży pokój, jest przebaczenie. Często nosimy w sobie urazy i żale, które uniemożliwiają nam pełne doświadczenie Bożego pokoju. Jak mówi w Kolosan 3:13. Cierpcie jedni drugich i wybaczajcie sobie nawzajem, jeśli ktoś ma skargę przeciwko drugiemu. Jak Pan wybaczył wam, tak i wy wybaczajcie. Przebaczenie nie oznacza koniecznie zapomnienia lub aprobaty tego, co zostało zrobione. Oznacza to uwolnienie się od ciężaru urazy, oddanie sytuacji w ręce Boga. Kiedy przebaczamy, otwieramy nasze serce na to, aby Boży pokój mógł swobodnie płynąć. To proces, często trudny, ale przynoszący niesamowitą wolność. Nie możemy też zapomnieć o znaczeniu samoanalizy i pokuty. Czasami to nasze własne grzechy, nasze własne błędy uniemożliwiają nam doświadczanie Bożego pokoju. Jak mówi 1 Jana 1:9, jeśli wyznajemy nasze grzechy, On jest wierny i sprawiedliwy, aby nam przebaczyć nasze grzechy i oczyścić nas z wszelkiej nieprawości.
Wyznanie naszych grzechów Bogu, szczere nawrócenie, otwiera nas na przyjęcie Jego przebaczenia i Jego pokoju. Pamiętam historię, którą usłyszałem o człowieku, który nosił w sobie wielki ciężar winy za coś, co zrobił w przeszłości. Nie mógł sobie przebaczyć i żył w ciągłym cierpieniu. Pewnego dnia postanowił wszystko wyznać kapłanowi. Po wysłuchaniu jego spowiedzi kapłan powiedział: Mój synu, Bóg ci już przebaczył w momencie, kiedy się nawróciłeś. Teraz czas, abyś ty sam sobie przebaczył. Te słowa były jak balsam dla jego duszy. Po raz pierwszy od wielu lat poczuł, jak Boży pokój wypełnia jego serce. Ta historia przypomina nam, że często to my sami stawiamy bariery przed Bożym pokojem. Oceniajmy się jako niegodnych, potępiamy się za błędy z przeszłości. Ale prawda jest taka, że Boża miłość i miłosierdzie są o wiele większe niż jakikolwiek grzech, który możemy popełnić. Jak mówi list do Rzymian 8:1. Teraz więc nie ma już potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie. Otworzenie serca na Boży pokój oznacza zaakceptowanie Jego przebaczenia, Jego łaski, Jego bezwarunkowej miłości. Oznacza to, że widzimy siebie tak, jak widzi nas Bóg, jako umiłowane dzieci, przebaczone, odnowione. Kiedy wewnętrznie przyjmiemy tę prawdę, kiedy pozwolimy jej głęboko wniknąć w nasze wnętrze, doświadczymy pokoju, który przekracza wszelkie zrozumienie. Może jednak myślisz sobie, to wszystko brzmi pięknie, ale jak to zastosować w praktyce? Jak mogę żyć w tym pokoju na co dzień? Drogi bracie, droga siostro, rozumiem twoje wątpliwości. Życie nie zawsze jest łatwe. Są chwile, kiedy wydaje się, że jesteśmy pochłonięci przez okoliczności. Ale to właśnie w takich momentach najbardziej potrzebujemy trzymać się obietnicy Bożego pokoju. Pamiętaj o słowach Jezusa z Ewangelii Jana 16:33. To wam powiedziałem, abyście we mnie pokój mieli. Na świecie doznacie ucisku, ale ufajcie, ja zwyciężyłem świat. Zobacz, Jezus nie obiecuje nam życia bez trudności. On przyznaje, że na świecie będziemy mieli problemy, ale oferuje nam coś o wiele potężniejszego. Swój pokój, swoje zwycięstwo nad światem. Otworzenie serca na pokój Boży nie oznacza zaprzeczania rzeczywistości naszych problemów. Nie oznacza udawania, że wszystko jest dobrze, kiedy tak nie jest. Oznacza to zaufanie, że bez względu na to, co się stanie, Bóg jest z nami. Oznacza to znalezienie siły i spokoju w Jego obecności, nawet w samym środku burz życiowych. Pomyśl o Piotrze, kiedy Jezus wezwał go, aby chodził po wodzie. Gdy Piotr trzymał swoje oczy skierowane na Jezusa, mógł dokonać niemożliwego – chodzić po morzu.
Ale kiedy odwrócił wzrok i zaczął skupiać się na falach wokół niego, zaczął tonąć. Podobnie jest z nami. Kiedy utrzymujemy nasz fokus na Bogu, na Jego dobroci, na Jego miłości, możemy doświadczać pokoju nawet w najbardziej nieprawdopodobnych sytuacjach. Ale kiedy pozwalamy, by okoliczności nami zawładnęły, tracimy ten pokój. A co, jeśli popełnimy błąd? Co, jeśli jak Piotr odwrócimy wzrok i zaczniemy tonąć? Przyjacielu, przyjaciółko, dobra wiadomość jest taka, że Boży pokój zawsze jest dla nas dostępny. Niezależnie od tego, ile razy zawiedziemy, Bóg zawsze jest gotów wyciągnąć do nas rękę i nas uratować. Jak mówi Księga Lamentacji 3, 22, 23, niewyczerpane są łaski Pana, miłosierdzie Jego nie ustaje. Każdego poranka odnawia się na nowo, wielka jest Twoja wierność. Każdy dzień to nowa szansa, aby otworzyć nasze serca na pokój Boży. Każdy poranek to nowy początek, szansa, by doświadczyć Jego łaski w świeży sposób. Nie oskarżaj się o błędy przeszłości. Nie martw się zbytnio o przyszłość. Skup się na dzisiaj, na teraz. To w teraźniejszości możemy doświadczyć Bożego pokoju w pełni. Wiesz, często myślimy, kiedy zdobędę tę pracę, będę miał pokój. Albo kiedy moje dzieci dorosną, będę mógł się zrelaksować. Albo jeszcze, kiedy przejdę na emeryturę, w końcu będę miał spokój. Ale prawda jest taka, że pokój Boży nie zależy od zewnętrznych okoliczności. Jest on dostępny dla nas tutaj i teraz, dokładnie tam, gdzie jesteśmy. Jak mówi Psalm 23, 2, 3. Na zielonych pastwiskach pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie, duszę moją pokrzepia. Zwróć uwagę, że psalmista nie mówi, że Bóg zaprowadzi go na zielone pastwiska w przyszłości. Mówi, że Bóg teraz daje mu odpoczynek, w teraźniejszości. Pokój Boży nie jest odległą obietnicą. Jest rzeczywistością, którą możemy doświadczać w każdej chwili. Ale jak możemy pielęgnować tę świadomość Bożej obecności w naszym codziennym życiu? Jedną z praktyk, które mogą nam pomóc, jest to, co niektórzy nazywają przerwami dla Boga. W ciągu dnia rób małe przerwy. Mogą to być tylko sekundy. Weź głęboki oddech i przypomnij sobie o obecności Boga. Podziękuj za coś. Złóż krótką modlitwę. Te małe przerwy mogą zrobić wielką różnicę w tym, jak doświadczamy Bożego pokoju w ciągu dnia. Inną praktyką, która może pomóc nam otworzyć serce na Boży pokój, jest przebaczenie. Często nosimy w sobie urazy i resentymy, które uniemożliwiają nam pełne doświadczenie Bożego pokoju. Jak mówi list do Kolosan 3:13, znoście jedni drugich i wybaczajcie sobie nawzajem, jeśli ktoś ma coś przeciw drugiemu. Jak Pan wam wybaczył, tak i wy wybaczajcie.
Przebaczenie nie oznacza koniecznie zapomnienia czy aprobaty dla tego, co zostało zrobione. Oznacza uwolnienie się od ciężaru urazy, oddanie sytuacji w ręce Boga. Kiedy przebaczamy, otwieramy miejsce w naszym sercu, by pokój Boży mógł swobodnie płynąć. Jest to proces, często trudny, ale przynoszący niesamowitą wolność. Nie możemy również zapominać o znaczeniu autoanalizy i pokuty. Czasami to, co powstrzymuje nas od doświadczania Bożego pokoju, to nasze własne grzechy, nasze własne błędy. Jak mówi pierwszy list Jana 1:9. Jeśli wyznajemy nasze grzechy, Bóg, będąc wiernym i sprawiedliwym, odpuści je nam i oczyści nas z wszelkiej nieprawości. Wyznanie naszych grzechów Bogu, szczera pokuta, otwiera nas na przyjęcie Jego przebaczenia i pokoju. Pamiętam historię, którą usłyszałem o człowieku, który nosił ogromne brzemię winy za coś, co zrobił w przeszłości. Nie mógł sobie wybaczyć i żył w ciągłym udręczeniu. Pewnego dnia postanowił wszystko wyznać kapłanowi. Po wysłuchaniu jego spowiedzi kapłan powiedział: Mój synu, Bóg przebaczył ci w momencie, kiedy się żałowałeś. Teraz czas, abyś ty sam sobie wybaczył. Te słowa były jak balsam dla jego duszy. Po raz pierwszy od wielu lat poczuł Boży pokój zalewający jego serce. Ta historia przypomina nam, że często to my sami stawiamy bariery na drodze do Bożego pokoju. Oceniamy się jako niegodnych, potępiamy za przeszłe błędy. Ale prawda jest taka, że miłość i miłosierdzie Boga są znacznie większe niż jakikolwiek grzech, który możemy popełnić. Jak mówi list do Rzymian 8:1. Teraz więc nie ma już potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie. Otworzenie serca na pokój Boży oznacza przyjęcie Jego przebaczenia, Jego łaski, Jego bezwarunkowej miłości. Oznacza to, że widzimy siebie tak, jak Bóg nas widzi, jako umiłowane, przebaczone, odrestaurowane dzieci. Kiedy wewnętrznie przyjmujemy tę prawdę, gdy pozwalamy jej głęboko przeniknąć naszą istotę, doświadczamy pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Ale może myślisz sobie, wszystko to brzmi bardzo pięknie, ale jak mogę to zastosować w praktyce? Jak mogę żyć tym pokojem na co dzień? Niech pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże waszego serca i umysłu w Chrystusie Jezusie. Do zobaczenia w następnym filmie.